No hej, witam bardzo serdecznie, z tej strony Kmx112 i witam was już w 10. odcinku z gry Lego Harry Potter lata 1-4 Remastered na 100%. A już jest 10. odcinek, bo tutaj mamy 6 i mamy tutaj 3 poziomy. Także czas już rozpocząć czwarty poziom w Komnacie Tajemnic. No i potem jeszcze tylko dwa poziomy i koniec. No cóż, Hermiona na chwilę obecną jest niedostępna. A to ze względu na to, że ten duży wąż, i wiem jak on się nazywa, to już powiem, może to być spoiler albo nie, Bazyliszek. Zobaczyła bazyliszka, no i przez to nie... Dobra, od razu mamy walkę. Tak na dzień dobry. Jeszcze za bardzo nic nie powiedziałem, ani nie zacząłem. A tu nie wiedzieć czemu od razu walka, coś czego nie było w filmie ani w książce, przynajmniej mi się tak zdaje, chociaż nie wiem. Z książek za bardzo nic na ten temat nie wiem. Mamy jęczącą, słuchajcie, Martę, czyli ofiarę bazyliszka. A dlaczego ofiarę, to z tego co pamiętam, wiem, że w tej grze nie będzie jakoś zbytnio na ten temat mówione. Nie będzie zbytnio na to opowiadane. Ale właśnie ona była taką, powiedzmy, pierwszą ofiarą. To miało wydarzenie chyba jakoś kilka lat temu, że ona stała się właśnie tym duchem, jęczącą Martą. Dlatego, że wtedy chyba zobaczyła bazyliszka czy coś i zmarła. I została duchem jęczącą właśnie Martą.
My jesteśmy oczywiście w damskiej toalecie, także widzę, że trochę się bardzo wściekła. Że my jesteśmy trochę tutaj tak na nielegalnie, można powiedzieć. Kurczę, ja już mam tylko jedno zdrowie. No i tak jak padnę, no to i tak się odrodzę, tylko będę musiał znów odzyskać te pieniądze. Więc to niby nie jest jeszcze nic takiego strasznego. Rzucasz? No tak się zastanawiam, czy rzucisz, czy też nie. Dobra, tu już mamy. Pytanie, czy to jest wszystko, co mogę tu zrobić? Chyba tak. Okej. Jeszcze tutaj. Okej, tutaj trzeba dosyć szybko to zrobić. No kurczę, no. No gdzie ona jest niby? Ja ją tak nie widzę, powiem wam. Ona jest tak prawie niewidoczna. No naprawdę? Okej, jest. Także to jest taka walka, powiedzmy, z minibossem. Okej, no tego już nie mogłem wziąć. Żebym nie zdążyłbym.
Widzieliśmy jęczącą Martę i widzimy, słuchajcie... Co? Halo? Co jest? Co to było? Co to było? Tak mnie teleportnęło gdzieś na górze, że naprawdę. Aż to dla mnie to było wręcz dziwne. Ale widzieliśmy jęczącą Martę, która właśnie zginęła wtedy. I to miało miejsce wiele lat temu. Idziemy, słuchajcie, za Tomem Riddlerem. Nawet chyba tu będzie napisane. Tom Riddler właśnie. O, Dark Magic, czyli czarna magia. Zna zaklęcia Reducto, Expecto Patronum, Riddikulus. Tutaj. Dark Magic, czyli zna czarną magię. Okej, to będzie, widzę, że trzeba będzie szybko na czas. Bo to widzę. Dobra, pieniądz wezmę. Tutaj bardzo potrzebuję tych pieniędzy, także dziękuję. Tutaj nie ma nic. Ale to mogę dać. Okej, widzę tutaj jeszcze tego żołnierza. Także tu bym potrzebował. O, i akurat tysiak jeszcze dostałem od niego. Fajnie. Tutaj. No właśnie sobie muszę wszystko posprawdzać.
Dobra. Jeszcze ty. No nie, no patrzcie na to, jak to się gliczuje. Patrzcie na to. No. Kurczę, chcę co innego zrobić, a gra mi nie pozwala. Bo ona wie, że ona jest przecież mądrzejsza niż ja. Okej. Tutaj nic nie zrobimy. Dobra, dobra, nie krzycz proszę. Dobra, chyba widzę. Tu będę musiał... Aha, nie mogę zrobić takiego przejścia. No dobra, jeśli tak nie mogę... No weź już nie krzycz, no. Nie mam na to absolutnie czasu. Okej, czyli tu jest szafa. To nawet spoko, bo teraz już... To mogę tego krzyczącego już z powrotem dać. Dobra, chodź. Po prostu idziemy. Tutaj nic. A, teleportował się po prostu. Ależ oczywiście, że tak. Nie wiadomo jak, ale się teleportował. Okej, tutaj będziemy potrzebować super siłę. To już widzę. Dobra, czyli tak, będzie trzeba teraz wejść na pewno na górę. Widzę, że jeszcze to by mógł. Okej. Okej. Chciałem właśnie tak zrobić.
Jeszcze chwila, najpierw to jeszcze wezmę, dobra. Czyli to mogę już dać tu. Ciebie jeszcze wezmę. Chodź. Okej. To jeszcze idziemy tam rozwalić. No to jeszcze widziałem. Dobra, chodź. To teraz cię oddam na miejsce. No niepotrzebnie to teraz zrobiłeś. Bo ja wiem, że już nie zdążę. A teraz będę musiał znowu na górę wejść. Dobra. O! Właśnie słyszałem, że jakieś monety spadły. To wolę wrócić. Dobra. Stówkę warto brać. Jest więcej warte niż te po dyszce, ale czasami nawet te dyszki są nawet ważne. Kurczę, no mogę doskoczyć? Teraz tak jakbym nie mógł doskoczyć. No naprawdę, taki średni to jest poziom, powiem wam. Nie jest to jeszcze taki z kategorii irytujący poziom, to jeszcze nawet nie zaliczę się jeszcze do takiej do mojej kategorii. Właśnie to jest ciekawe, że... Bo tutaj widzę tych dwóch, a nie mogę, kurczę, jakoś tak zrobić, żeby popchnąć w tamtą stronę. No tak jakby się w ogóle nie dało, tak jakby musiał mieć... Tak jakby musiał jeszcze niby coś tu zrobić. Bo tu przejdę na spokojnie.
No tu bym potrzebował właśnie ten jeden klocek. Tylko nie chcę, dobra, to trudno. To na pewno będę musiał mieć. Coś tu bym musiał jeszcze zrobić, ale to w grze swobodnej będę się jeszcze nad tym zastanawiał. Co ja bym musiał jeszcze zrobić? Na razie dajemy ten. Super siła. Aha, i teraz dopiero. Kurczę, nie chciałem ten kawałek. To jest takie... Okej. No, dasz radę. No kurczę, no to jest taki problem, że czasami chcę to się wyłapać, a czasami nie. Dobra, powinienem tak to zrobić. No. Weź ten. O. I chyba teraz w końcu mogę na spokojnie, ale... Naprawdę strasznie irytujące to jest już pomału. O, już myślałem, że znowu nie doskoczysz. Tak się dla mnie zapowiadało. Dobra, nie jest to ważne, czy jest ułożone, czy też nie. Aha, ja znowu będę potrzebować super siłę. Rozumiem. No to akurat ten fragment tego poziomu to... No to wcale nie jest taki fajny. Muszę przyznać.
Okej, super siła. Dziennik Toma Riddlera. No bo tak to by się nazywało. Chyba w polskiej wersji językowej. A jeśli nie, no to będziecie mieli ten tytuł, tak jakby powinien być niby przetłumaczony. Jako tytuł odcinka. Aha, okej, dobra, czyli tędy, ale tam już byłem. Także tutaj biorę. Pieniądz tak jak tu. Teraz tutaj. Tutaj kolejne pieniążki. Pięknie. I jeszcze 1000. Okej, tu już nie. Także to zostawiam. Okej, czyli rozumiem. 1 na 3. Okej, weź mi to daj. O właśnie. A to mi jeszcze oddaj. O naprawdę, stówka musiała mi spaść na dół. No to słabo. Dobra, jeszcze zdążyłem.
Okej, 2 na 3. Tutaj widzę, że chyba trzeba mieć 70 tysięcy, bo niewiele zostało. Okej. Tu się przejście otworzyło, ale tu jeszcze widziałem właśnie monetkę. Oj, 10 tysięcy akurat schowane, także super. Okej, tutaj kolejny tysiak. Okej, tutaj poproszę monetki. Tutaj tak samo. Dobra, tutaj znowu tylko trochę tych pieniędzy, ale nie tak dużo. Dobra, to budujemy. Teraz to szybciutko. I tu znowu kolejne 10 tysięcy. Chyba będziemy mieli zaraz te 100 tysięcy. Powiem wam. Dobra, tu jeszcze biorę. Ten czar potrzebuję. Aha, dobra, żeby... O właśnie. Super. I tu jeszcze. Pięknie. Z tego co wiem, Dumbledore wtedy, kiedy teraz jesteśmy w tych dzienniku Riddlera, to Dumbledore jeszcze nie był dyrektorem Hogwartu. On był dopiero później dyrektorem Hogwartu. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Jeżeli dobrze pamiętam, coś takiego było właśnie.
No i mamy poziom kończony. Także super. Mamy herby z Gryffindoru, jak i Slytherinu. 100%. No prawie 100 tysięcy monet zebraliśmy. No 98 tysięcy. No i mamy już zaraz milion monet, także super. Oczywiście jakbym jeszcze w Hogwarcie wszystko bym niszczył, zbierałbym wszystkie dosłownie pieniądze, no to już pewnie z milion już bym dawno bym miał, ale nie będę tego robić, bo to też jednak nie chciałem, żeby każdy odcinek to trwał jakieś z godzinę czy z 2 godziny, to już byłaby przesada. A skupiam się właśnie najpierw na historii. Także cóż, udało nam się, słuchajcie, wykonać ten poziom, także w kolejnym odcinku to będzie już przedostatni z rozdziału Komnaty Tajemnic, także do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie.